Cześć, witajcie w tanim daniu. Dzisiaj będzie taki specjalny odcinek. Dlaczego? Bo nie wiem, czy zdrowe.
Zdrowe.
Zależy, co mamy na myśli, mówiąc zdrowe. Ja zobaczyłem taki obrazek w internecie i on się wydawał zbyt O P, żeby był prawdziwy. Jak robić sałatki. No ja go pokażę wam teraz. Tu macie, macie ten. No i ja tak poszedłem sobie do sklepu i wybierałem po, po kolei te produkty, które tam są pokazane. Czyli na początku wybrałem bazę, kapustę, sałatę. Sałatę maślana, masłowa, whatever. Była najtańsza. Something crunchy. Ogórasy, też zielone takie. Trochę marchewy. Something soft, pomidorki, a są czerwone. Ej, fajne kolory. I oliwki wziąłem. I takie, i takie. Something unexpected. Cottage cheese napisali, no to wziąłem, żeby było trochę więcej białka. Na proteiny wziąłem mieszankę fasolek i jeszcze sobie wziąłem tuńczyk. A jako dressing, no chyba oliwa?
Zrobimy fajne.
Tak myślałem właśnie, że mi Doro pomoże, dlatego nawet się tym nie zastanawiałem. I jeszcze wziąłem taki czosnek. To może być jako something unexpected, bo tam jest pickled veggies. Trzeba zacząć od umycia kapusty, sałaty. Znaczy ja ją tak będę rozerwa-, rozrywał. Szyb, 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 lepsze. Ej, strasznie jest zielona, nie? Mocna, fajna. Dobra, zimną wodą. Dlaczego? Bo jak robicie gorącą, to się możecie poparzyć.
Bo ona jest wtedy bardziej chrupiąca. What the...
Sitko. Mam alergię na super gotowanie. Dziękuję. Co? Są gorsze i lepsze sposoby rozrywania? Już nawet rozrywać nie umiem, tak? Kapusty są fraktalami. Sałaty, kapusty, to jest to samo w ogóle. Czemu to się rozróżnia? Dobre. Ciepło robić.
Gościu, po to masz sitko, żeby nie musieć...
No tak, no mów, nie no, jakby mówisz dobrze, mówisz dobrze, ale ci sprawdzałem, czy uważasz, bo tutaj czasami nagrywasz i nawet sama nie... Ślisko, już się prawie poślizgnąłem, ale tu też nie trzeba, bo tu i właściwie... Nie, bo faktycznie, jak sobie myślę, jak będę jadł, będą takie większe listki, to niewygodnie, no.
Ale nie musisz obierać ogórków, wystarczy je umyć.
Ale są gorzkie skórki, nie?
Nie.
Jak to nie?
Jak to tak?
No gdzie mamy?
Obieraczkę?
No.
Tam, gdzie patrzyłeś. <laughs>
No ale inną mieliśmy. Mieliśmy tą fajną, czarną. No powiedz mi, że to nawet, no jakby, to no zero. Pokaż.
Nie, bo trzymam kamerę.
No gorzksze niż to.
Nie, mają po prostu inną strukturę.
No są bardziej gorzkie, czego nie rozumiem. Dobra, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy jest bardziej gorzka skórka, czy nie.
Po prostu y, środek jest bardziej wodnisty.
O. No, wiesz. Od razu wkrajam i od razu leci do tego. Hmm, raczej w plasterki. Nie, nie starczy nam tego miejsca. Na dwie miski. Ty masz łeb! Wiesz, co ja chciałem zrobić? Zje- zjeść sałaty, dopóki nie będzie miejsca na resztę. No powiedzmy. Mniam, widzowie.
No, jeszcze by wypadało coś do tej sałatki dodać. Weźmiemy marchwię, chwiewie, hewkę. Jak chcemy marchewkę? To ma być taki element, który będzie nam chrupał, czyli jakieś takie kosteczki. Fajnie chrupie. Marchewka jest super.
Kto to przyszedł?
Dodaliśmy tą część chrupiącą. Mamy bazę, to teraz dodajemy część delikatną, miękką. Coś, co nada takiego, nie wiem czego, ale w sumie na tej grafice wyglądało całkiem legit, więc dodajmy pomidora, pokroimy go sobie w trójkąciki takie, nie? Gitara chyba.
Gościu, wiesz co można zrobić?
No.
Można zrobić grzanki z chleba.
No można.
Można je przyprawić ziołami, to wystarczy pokroić chleb w kostkę i do piekarnika.
Oliwki wrzucamy całe, nie? Nie chce mi się tego, nie, nie będę kroił oliwek, no what the fuck.
To nożyczki.
Już prawie wszystko, kurde, ale łatwo. To jest tak proste. No to zrobimy grzanki. Jest funky. Jako taki element, żeby coś dodać. Z wianiem czy bez wiania?
Może być z wianiem.
dwieście?
Może być z dwieście.
Czyli wszystko tak samo się zawsze ustala. Dobra.
Wymieszałam serek wiejski od razu z dressingiem, żeby to...
Z dressingiem. No i Doro ma dobre pomysły. Taką zakręteczkę oliwki, no bo sałatka bez oliwki to jest, wiecie, to jest no niefajne, no. Ups, to nawet nie troszkę, a dużo. Ten tuńczyk, nie wiem, czy on tu będzie pasował. Kurde, właściwie to jest odcinek, jak ja wsypuję rzeczy do miski, no ale dobra, no jakby...
Nie, robisz grzanki.
Tara, mamy ciecierzycę, białą i czerwoną fasolę. Czekajcie, bo nie chcę sobie tego za dużo dać. Fasolka jest git i ja bym najchętniej wrzucił cały ten słoik. No dobra, trochę tam znika, mogę wrzucić cały, dobra. Takie źródło białka. Dobra, nie czekać. Actually już dobre. W momencie, jak zaczynają ci smakować takie, oficjalnie zmieniasz się w starą osobę. Dobra, teraz trochę do ciebie.
Dobra.
No to w kosteczkę, nie? Widzowie, bo wiecie, jak robić sałatkę, to już robić dobrze, a nie tak jak nasze mamy robią. Bo nasz, nie no, sałatki mojej mamy zawsze w sumie były spoko. No dobra, no i wrzucamy.
Ale to nie wszystko, co ty...
Przyprawy. No bo jak już robić chleb, to robić ziołowy, no bo zawsze jest lepszy. Czosnkowy, ziołowy, tam jakiś ten. Ja będę zgadywał. Bazylia.
Nie.
No jak?
Poczekaj.
Czosnek niedźwiedzi.
Tak, tak, on jest dobry.
Uuu. Dobra, czosnek granulowany, natka pietruszki, soli, soli. No, a spróbuję sobie takiego jednego. No ciężko, nie, czuć, czuć.
A piec ma się...
No zobaczymy, aż będzie twarde. Dressing. Lepiej za duże niż za małe i żeby się wysypywało. Czekajcie, bo ja zgłodniałem trochę.
No ale smaczne. Dressing mnie instruuj, bo tu nie mam nawet pomysłu, co ty chcesz zrobić.
Znaczy nigdy nie robiłam dressingu z serka wiejskiego, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Następnie musztarda. Co chcemy tu dodać jeszcze? No niezły dressing.
Stop. Pieprz cytrynowy.
Pachnie jak cytryna.
No syp, syp. Dobra.
Oliwkę. Erytrytol ma tą przewagę nad cukrem, że ma zero kalorii. Dobra, wymieszam, zobaczymy. Ciekawe taki na słodko. Gotowe. Dobra.
O Jezus, chleb nam się pali!
No pali to.
Czarny jest.
Uff! A! Nie sądziłem, że przy robieniu sałatki, kurde, zadymimy sobie mieszkanie. No ja pierdzielę. Trzeba być artystą, żeby takie rzeczy robić.
Mm.
Mm. Dobre, no dobre. Dobra, nie za dużo, bo to musi starczyć dla mnie, jeszcze na więcej i dla ciebie na porcji trochę. Dobra, no i to, to też można próbować, no. Jeszcze, jeszcze jeden dziabek. Trzeba, wiecie, bardziej wsiąknąć to. Hmm. Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm. W sumie jak na sałatkę to dojebana. Tuńczyka sobie jeszcze dodam. Tuńczyka mi chyba brakowało tutaj. Z tym lepsze. Z tym darciem sałaty jednak trzeba podrzeć. I to o wiele drobniej niż ja zrobiłem, bo trochę przeszkadza w nakładaniu równomiernych łyżek, a przez to w konsumpcji jakiejś takiej lepszej. Chleb nie liczymy, bo mi się nie chce. Prawy nie ten. Coś jeszcze zużyliśmy? No to gitara. Co do smaku, z tym tuńczykiem sześć i... Nie wiem, czemu tak tryharduję tą ocenę. sześć i pół, no i siema. Jest dobre, ale no wolałbym sobie zjeść, załóżmy, kotleta. Ale to też dlatego, że ja nie jestem fanem sałatek, miejcie to na uwadze. Jako sałatka to jest naprawdę dobra. Yy, sposób przygotowania śre... Ła... Łat... Łatwo trudny, że niby łatwy, ale jednak trochę dużo. Nie, łatwo duży, łatwo duży, bo jest łatwy, ale dużo, dużo rzeczy, składników było. Nie no, dobra jest, bo próbuję do was mówić, a i tak jem cały czas, więc yy, całkiem smaczna. To jest wyznacznik. No, to co? To cze, to smacznego i mm, róbcie to w domu.